Jak działa sieć lokalna LAN? Dziś zagłębimy się w działanie sieci lokalnej. Omówimy, jak urządzenia komunikują się ze sobą i jakie technologie są wykorzystywane do wymiany danych w obrębie domowej sieci. Zaczynajmy! Sieć lokalna LAN to zestaw urządzeń, które są ze sobą połączone w obrębie małej przestrzeni, na przykład domu. Urządzenia w tej sieci mogą korzystać z kabli Ethernet lub Wi-Fi. Wi-Fi używa fal radiowych do transmisji danych, co pozwala na wygodne połączenie bez użycia przewodów. Urządzenia w sieci LAN komunikują się między sobą poprzez wymianę pakietów danych. Kiedy jedno urządzenie chce wysłać dane do innego, pakiet jest kierowany do routera, który przesyła go do odbiorcy. Każde urządzenie w sieci posiada unikalny adres I P oraz M A C, który identyfikuje je na poziomie sieci. Router pełni funkcję bramy w sieci LAN. Z jednej strony łączy urządzenia w sieci lokalnej, a z drugiej zapewnia połączenie z siecią zewnętrzną, na przykład internetem. Router zarządza ruchem danych między urządzeniami w sieci lokalnej, wykorzystując protokoły takie jak T C P I P do trasowania pakietów do odpowiednich urządzeń. Gdy urządzenie wysyła dane, są one najpierw pakowane w formie pakietów. Router używa tabeli routingu i protokołów takich jak A R P, Address Resolution Protocol, aby znaleźć odpowiedni adres M A C, który pozwala skierować dane do właściwego urządzenia w sieci. Komunikacja odbywa się na poziomie warstwy trzeciej sieci modelu O S I. Komunikacja w sieci lokalnej opiera się na wymianie pakietów danych i efektywnej trasie między urządzeniami, co umożliwia płynne przesyłanie informacji. Router jest kluczowym elementem tej komunikacji. Jeśli film był pomocny, daj znać w komentarzu.